Stój, stój! Ale dokąd? Ej! Ej, czekaj na mnie, stary! Ej! Kanister! Yo! Ej! Moja bejca! Gdzie ty odjazd za smętno jedna? Stój! Stój! Ty stary, ja nie dogonię, nie! No ile moja nowiuszka B M K! Po lifcie, zobacz!
Dalej trzeba w lewo.
Na styk!
Ty. Patrz.
Ej, ty! Ależ to stary, patrz!
Ej, patrz jaka ładna, jaka ładna trawa wyry, wyrasta, zobacz.
Ty, ja ten dom zaraz puszczę z dymem, patrz co się dzieje! Ja ci zaraz tutaj dam, zero od zakrystii mam. Chcecie zwariacie, to są dwie inne zawory są.
A może byśmy się tak coś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili.